Hejka, muszę wam nagrać filmik, bo mam dla was dobrą wiadomość. Dobra, jestem w mojej mamy butach jakby, ale ładne są, no nie? Dobra, czekajcie, otworzymy tylko. Otworzyłam już. Przejdźmy do rzeczy. Proszę bardzo, oto są nowi członkowie rodziny. Tutaj ten taki tamten, ten taki ten, to jest mój, a ten jest mojego brata, ten jest największy, o Jezu, ten jest największy, a ten nie wiadomo jeszcze kogo jest. Tutaj, tam mają pićku, tu mają jedzonko, no i będą sobie tak żyć z nami. Jeszcze dojdą tu kury i przepiórki, więc jakby rodzina nam się powiększy. Są dwóch chłopców i dwie dziewczynki. Nie wiem, mój na pewno jest chłopcem, a reszty nie wiem. Mam obrączki, jak możecie zauważyć. Tutaj ten ma żółtą, mój, ten ma niebieską, ten też ma niebieską. No jest. Mają jedzonko. No. One nie dziobią jakby. No są tak nauczone, że nie dziobią. No na pewno będzie więcej filmików z nimi. Moja mama jeszcze nic o nich nie wie. Bo mieliśmy jechać tylko pooglądać, no a wyszło, że już do nas. No i będzie więcej filmików o nich. Na razie to tyle. I wiem, że strasznie dawno nie nagrywałam, ale strasznie ciężko mi się nagrywało, bo byłam chora, już nie jestem. No i teraz jest weekend też, to będę wam trochę więcej nagrywać. No na pewno jutro jeszcze wleci jakiś filmik o nich i przyjdę zobaczyć do nich z rana, czy zjadły i czy nie trzeba im dolać wody. One będą miały większą kwaterkę, teraz mają kwaterkę po moich króliczkach. No i tutaj sobie mieszkają. No i to na razie tyle. Pa!